Po moich game changerach pytacie o Mimika.
Hej, nazywam się Maja Kamińska i witam Cię na moim kanale.
Dlatego nadchodzę z Mimikiem, a raczej z dwoma, czyli Mimik i Mimik Plus. Powiem Wam, dlaczego lubię Mimika i czym różnią się te dwa modele, bo się różnią. Zarówno ten Mimik, jak i ten Mimik oferuje nam sześć intensywności wibracji i osiem rodzajów wibracji. Czym one się różnią? Na pewno delikatnie różnią się wielkością, ale tutaj zobaczcie, że różnią się znacznie wagą, co da się wyczuć. Mimik Plus ma już ładowanie indukcyjne, a Mimik nie Plus jeszcze nie. Jeśli chodzi o właśnie ten mój pierwszy Mimik, czyli jeszcze nie Plus, no tutaj te przyciski zdecydowanie słychać, jak się je naciska, wiecie, czujecie, że naciskacie przyci- przyciski. W Mimiku Plus nie czujemy, że naciskamy, ale naciskać trzeba, nie jest to wcale jakieś takie, nie wiem, lżejsze niż w tym Mimiku, to na pewno nie. W ogóle tutaj, no, ja już nie mówię, że różnią się kolorem, ten Mimik nie był dostępny w takim kolorze, był jeszcze w różowym, a ja zamówiłam szary. Totalnie przez przypadek i w ogóle mam wrażenie, że on, że, że to jest takie smutne i że on, że, że to jest taka baza pod kolor, wiecie. No cóż, bywa i tak. No i dobra, zobaczcie tutaj też, jak one działają. Chciałam Wam właśnie dać taki przykładowo pokazać i, i wymyśliłam opcję z wodą. Ich wibracje, kiedy pierwszy raz klikniemy i go włączymy. No tutaj widzimy, że te wibracje w Mimiku Plus są zdecydowanie mocniejsze. I nawet jak damy na maksa w dół, to ten Mimik jest zdecydowanie bardziej intensywny niż ten. Nawet bym powiedziała, że jest taka mega różnica, naprawdę. I tym, przyznam, byłam zaskoczona. No i co jeżeli chodzi o dyskrecję? Nie jest to dyskretny gadżet. Ten Mimik też jest, jest mocniejszy, to wiemy, i jest głośniejszy. Jest po prostu głośny. Za to ten Mimik no, jest słabszy, jest trochę bardziej cichy, bardziej dyskretny, lżejszy. No one są bardzo przyjemne w dotyku, bardzo przyjemne. Ten jest tutaj bardziej taki, ten jest większy i ma większe to wybrzusz, wybrzuszenie. No i dlaczego ten Mimik jest takim moim ulubionym gadżetem? Bardzo odpowiadają mi jego wibracje. Wibracje rozchodzą się po całej jego płaszczyźnie i po ciele. To jest taki rodzaj wibracji, który mi bardzo odpowiada. Tej płaszczki, bo to jest płaszczka, Nie musimy też całości przykładać. Bardzo przyjemnie jest, jeżeli przyłożymy jedynie tutaj ten pyszczek, <laughs> tak? Dajmy na to, czy te skrzydełka. Uważam, że daje bardzo dużo możliwości użytkowania. Moim jednak zdaniem ten nowy Mimik nie będzie dla osób, które chcą delikatnych wibracji. Dlatego, że on nawet na najmniejszym tym levelu wibrowania nie jest subtelny, nie jest delikatny. Także kochani, no Mimik ujrzał światło dzienne. Ja kocham, ja uwielbiam. Mój numer jeden. Przypominam, kochani, żebyście zaglądali na moje social media. Zapraszam Was tam serdecznie. Dajcie łapkę w górę, zaobserwujcie i do zobaczenia w kolejnych fajnych filmach.